Dzień dobry. Dziś przypada Międzynarodowy Dzień Pisarzy, który został ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Pisarzy. Jego celem jest promowanie literatury, współpracy pomiędzy pisarzami oraz obrona wolności słowa. Z tej okazji przedstawię sylwetkę kilku autorów i zaproponuję ich dzieła. Jerzy Niemczuk, polski prozaik, komediopisarz, scenarzysta, autor słuchowisk i książek dla dzieci. Jego książka Szaleńczaki jest jedną ze stu najlepszych książek dwudziestego wieku w rankingu Wysokich Obcasów. Jest to pełna wartkiej akcji opowieść o szalonych przygodach nieco zwariowanej rodzinki. Mamli, Papla i małej Papli. Książka dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym, ale bohaterów pokochają również dorośli. Mira Jaworczakowa, pisarka polska, autorka książek dla dzieci i młodzieży. Jej utwory dla najmłodszych ukazywały się w ramach serii Poczytaj mi, mamo, a książka Oto jest Kasia należy do najbardziej znanych utworów autorki i jest lekturą obowiązkową w klasie trzeciej szkoły podstawowej. Bohaterką jest Kasia, dotychczas wzorowa uczennica, ulubienica rodziców i dziadków, która z chwilą przyjścia na świat siostry staje się agresywna, konfliktowa, przestaje się uczyć i dopiero ciężka choroba siostry, do której się przyczyniła, pozwala jej zrozumieć, jak bardzo kocha siostrę. Astrid Lindgren była szwedzką pisarką specjalizującą się w literaturze dla dzieci. Jej książki zdobyły zawrotną ilość tłumaczeń na inne języki, mianowicie siedemdziesiąt trzy. Zawsze kojarzona z osobą wesołą, mądrą i pełną humoru. W powieści Dzieci z Bullerbyn autorka przedstawia szczęśliwe, pełne przygód dzieciństwo mieszkańców małej wioski Bullerbyn, widziane oczami siedmioletniej Lisy. Jest to ukochana lektura z dzieciństwa kilku pokoleń czytelniczych. Grzegorz Kasdepke jest jednym z najbardziej cenionych współczesnych autorów książek dla dzieci. Przez lata był redaktorem kultowego magazynu dla dzieci Świerszczyk. Jego książki są bardzo ciekawe i pouczające. Jest laureatem licznych nagród literackich, między innymi Nagrody Literackiej imienia Kornela Makuszyńskiego.
Akcja książki Drużyna Pani Miłki, czyli o szacunku, odwadze i innych wartościach, dzieje się w przedszkolu, gdzie jak zwykle jest zamieszanie, a pani Miłka martwi się, czy zdąży przed porodem porozmawiać z przedszkolakami o uczciwości, szacunku, odwadze i współczuciu. I wtedy wpada na genialny pomysł stworzenie drużyny piłkarskiej, co wcale nie jest takie proste. Przedstawione przeze mnie książki są wydane przez wydawnictwo Nasza Księgarnia. Jeśli chcecie poznać przygody i dalsze losy bohaterów, koniecznie musicie je przeczytać. Zapraszamy do wypożyczeń do wszystkich naszych wypożyczalni Pułtuskiej Biblioteki Publicznej imienia Joachima Lelewela. Dziękuję za wysłuchanie. Do widzenia.